Dzień dobry Państwu, nazywam się Agata Lewandowska-Kwasek, jestem właścicielem salonu masażu Thai Relax, który znajduje się na Saskiej Kępie przy ulicy Zwycięzców dwadzieścia osiem, lokal trzydzieści dwa. Chciałam Państwu zafundować dwie godziny relaksu i odprężenia, który daje masaż tajski. Tradycyjny masaż tajski jest masażem relaksującym, odprężającym i uzdrawiającym. Chciałabym Państwu zafundować dwie godziny wakacji bez wyjeżdżania do Tajlandii. Masaż tajski jest to połączenie akupresury, y, ucisku i y, jogi. Dlatego jest bardzo często nazywany jogą dla leniwych. Tajski masaż poprawia krążenia, elastyczność i napięcie mięśniowe ciała. Jest bardzo korzystny dla osób, które spędzają długie godziny przy biurkach, czyli mamy spięte mięśnie, mamy zesztywniałe karki. Bardzo to pomaga też na jak, jako drenaż limfatyczny, jak elastyczność ciała. Poza tym jest też bardzo dobry po urazach. Są to, jest to rozmasowywanie. Tajki nie ruszają kości, ale rozmasowują mięśnie, usprawniają te mięśnie, które podtrzymują nasze kości i nasz cały kręgosłup. Mam do Państwa zaoferowania masaż tajski klasyczny, czyli tak zwana joga dla leniwych, która właśnie poprawia elastyczność mięśni, krążenie i drenaż limfatyczny. Wersja skrócona masażu dla obolałych nad biurkami jest masaż pleców, głowy i ramion. Jest to masaż właśnie szczególnie polecany dla osób, które siedzą przy biurkach. Jest też masaż, który bardzo polecam, jeżeli ktoś idzie na wieczorne wyjście. Jest to masaż stóp. Po takim masażu stóp gwarantuję, że można tańczyć całą noc bez zmęczenia fizycznego i psychicznego. Następnym masażem, który jest bardzo polecany przeze mnie na zimowe wieczory, jest to masaż stemplami ziołowymi. Są to podgrzewane stemple w, w parowarze, one są cieplutkie i im bardziej stygną, tym mocniejsze ruchy wykonuje masażystka i to jest bardzo roz, rozgrzewające. Pomaga przy usunięciu nadmiaru wody z ciała i poprawienie krwi, znaczy krążenia krwi i limfy. I ostatni masaż, który jest taki już bardzo taki odprężający, relaksujący, jest to masaż olejkami. Robi się to przy użyciu olejków i olejki są do wyboru. Są eukaliptusowe, cytrynowe, są morskie. Taki, wybieramy sobie taki olejek, który nam najbardziej pasuje i do naszego nastroju.
Wszystkie masaże są wykonywane przez rodowite Tajki, które ukończyły szkołę masażu przy świątyni Wat Po w Bangkoku. Serdecznie Państwa zapraszam do Thai Relax na chwilę zapomnienia, luksusu i odpoczynku. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.